Siemano, ze strony Mati dziewięćdziesiąt siedem i witam was w czwartym odcinku z Rezi Packa. E, dziś wam chciałbym z wami iść do dungeonu oraz pokazać wam mój nowy domek, który zbudowałem w stylu modern. E, no i nagrywam to programem Bandicam dzisiaj. Mam jakieś pięćdziesiąt F P S-ów więcej niż Fraps, ponieważ Fraps mi nie chce działać, lecz nie będziemy się tym przejmować, przechodźmy do odcinka. Na początek wam pokażę tutaj wszystko. Eee, w tym domku co się tutaj zmieniło, szklarnia aktualnie dalej gówno, klocek. Tutaj idziemy dalej, to mamy magazyn. Tutaj idziemy, tutaj mamy kłódkę oraz pieska. Tutaj mamy, co widzieliście w trzecim odcinku, zwierzątka. Oraz tutaj mamy e, tą alchemiczną pracownię. E, I tutaj wchodzimy w dół i tutaj nam się rzuca teleport do bazy pierwszej, który no niestety nie działa. Lecz idziemy do następnego domku. E, ja tutaj zrobię krótkie cięcie i zobaczymy się z początku domu. E, ponieważ mam ten teleport do domku, więc do zobaczenia za sekundkę. Okej, ziomeczki, to jest mój nowy domek. Na tym save'ie, który budowałem godzinkę lub pół godziny, ale to było chyba dwa tygodnie temu, czy ile tam. Więc przechodzimy do prezentacji. Eee, wchodzimy tutaj sobie, tutaj mamy dywanik, tutaj mamy kowadełko, wszystko. Tutaj mamy taką, nie wiem, tutaj mamy widok na trzcinę. Tutaj mamy takie kowienko i tutaj mamy, schodzimy do magazynu. Tutaj jeszcze nic nie mam, ponieważ to nie grałem na tym save'ie jakiś czas. Tutaj takie małe przejście i wchodzimy na górę. I jak wejdziemy na górę, to tu mamy nasz pokoik mały. Ale spoczko, tutaj mamy takie coś, ja bym wykasował tamto na górze i bym to zmienił, ale no by to wyglądało gorzej. Więc muszę to jakoś zmienić ten dach troszkę. I tutaj mamy salon. Salon, możemy sobie usiąść, oglądać Creepera. Dobra, spoczko. E, tutaj mamy teleport do bazy tamtej. Lecz my będziemy w tym dzisiaj, w tym odcinku się kierować na tamten dungeon. E, mam mieczyk Sharpness cztery oraz Fire Aspect jeden, który zrobiłem poza odcinkiem, ponieważ już chyba dwa tygodnie nie robię live'ów, więc no niestety. Lecz dzisiaj, dzisiaj się zmuszę do pierwszego live'a po świętach. Nie z Rezi Packa, z Rezi Packa już prawdopodobnie nie będę robić live'ów, lecz no może potem. Lecz teraz będą live'y z Hardcore'ika, Hardcore S K K F-a.
E, o, blazy te gnutki. E, nie wiem dlaczego, czy wam też tak dziwnie to się renderuje te, te itemy, item, kurczę, nie umiem się wysłać, itemki w skrzynkach, bo mi się to słabo, słabo z tymi jest. E, jest na dole coś? Nie, nie ma. Nie ma tam nic. Ja sobie wykopię tutaj tak sobie. A, mamy Timber Mod, przez to tak słabie to kopałem. Zapomniałem, bo już nie grałem długo na save'ie. I coś mi się zdaje, że noc nastaje. Ale to może mi się zdawać. Okej, mamy tutaj pustą skrzynkę. No, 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 no. Mm. E, jak widziałem u Mike... Kurczę, no. Minecraft Blowa to też mu się tak trochę słabo były z tymi skrzynkami. No, wciskaj się, ok, jesteśmy. Pak, ciak. Nie będę niszczyć tego. No i dlaczego tu nic nie ma? Nie, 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 nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj. E, dzięki... No kurde. Tym budkom e, się lepiej podróżuje oraz tutaj wszystko wskakuje. E, ponieważ no... Bardzo są przydatne te budki. What the fuck? No! Jakie piczki się musiały nagle zrespić? O kurde, no why? Dobra, idziemy sobie do domku, do domku przespać się. I wrócimy się tam... No kurde, kupię liście. Wrócimy tam potem. Jak fajnie to wygląda ten domek. Wilkołak głupi, wilkołak. Fajnie to wszystko wygląda tak w nocy. Mam e, światło na pięćdziesiąt. Ponieważ to, żeby lepszy, lepiej to nabrało wszystko. Nie było tak jasno, mega jasno. Wilkołak gówniany. Okej, idziemy tam do tego dungeonku. Jeleń, dir, dir, dir. Ciach. No i muszą odlatać. A, bo jak mam miecz Sphere Aspect, to endermany uciekają. No ja pitole, ja pitole.
Gin piczko. Dobra, tutaj jest to wszystko oświetlone. Ciach. I nic. Wow! Te zamki, ja tych zamków nie lubię. To jest fuj gigantyczne oraz to... Ja pitole, gnojku mnie od tyłu. Nie lubię Bandicama przez to, ponieważ mam nagle sześćdziesiąt F P S-ów oraz nagle dwadzieścia pięć. Dobra, już się nie zrespisz, do Critical. Dobra, zombiaku, dziękuję za uwagę. Więc jak na razie będę niszczyć te spawnerki, ponieważ jak to oznaczę pochodniami, to i tak dalej się respią, więc... No i, ale to fajnie wygląda ten domek tak. Ui. E, aktualnie chciałbym coś lepszego nakręcić z tego Rezi Packa, no cóż, ale nie grałem na Rezi Packu bardzo dawno. Ten domek zbudowałem zaraz po tamtym odcinku, ale to wszystko, co to tam jest? O lol. I będzie, czy tu będzie coś fajnego? Zarąbiste rzeczy, no. Nie spodziewałbym się tego. Fajne budki, że nie trzeba... Że nie padnę z takiej wysokości. Mam pomysł. <laughs> Czy da się to zetnąć, tak? Chyba da się zetnąć. Kopiemy, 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 kopiemy. Szybciej! Uuu, udało się, lol. Jabłuszka są, więc jest... No co to mi tak chrumie jak... Aktualnie pierwszy raz nagrywam z Rezi Packa z dźwiękami z gry. Nie wiem, czy to słyszycie, czy co, ale no... Ja to słyszę, więc... Więc, więc, więc... Wy nie musicie tego słyszeć, byle ja to słyszę. Dobra, gdzieś tak to wejdzie. Dzisiaj będzie taki krótszy materiał, ponieważ nie wiem, co tu nagrać. Serio, musiałem spaść przez tego laga, ale to sobie sprowadziłem.
E, więc ziomeczki, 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 dzięki za oglądanie tego materiału. Sorki, że był taki nudny, ale no cóż, dosyć dawno nie grałem i wypadłem z weny do nagrywania. I co tam to jest? Nic tam nie mam, więc ziomeczki, dzięki za oglądanie, możecie subskrypcję zostawić, jeśli mnie nie subskrybujecie, dać lajka pod filmem, żeby się rozprzestrzeniał po internecie czy YouTubie oraz napisać komentarz, więc... O, mam do was pytanie. Jakby ktoś by byłby miły, to e, żeby napisać komentarz, co mam zrobić w następnym odcinku, bo nie wiem. Więc dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. Nie wiem z czego, może Minecrafta, może Need for Speed World, może SimCity, więc nara.